Dzień dobry Państwu w kolejnym odcinku, w którym przedstawiam najważniejsze wydarzenia z kraju z minionego tygodnia. Zapraszam serdecznie. Pierwszy problem. Stan wyjątkowy. Został wprowadzony stan wyjątkowy w miejscowościach przygranicznych z Białorusią. Pomimo tego, że głosowanie w Sejmie ma odbyć się dopiero jutro, czyli w poniedziałek, prezydent Andrzej Duda podpisał rozporządzenie. Obóz władzy na czele z Morawieckim twierdzi, że takie kroki są konieczne przez wzgląd na bezpieczeństwo kraju. W czwartek Andrzej Duda podjął decyzję o wprowadzeniu stanu wyjątkowego. Jak widać, ta decyzja nie była w jego mniemaniu tak ważna, ponieważ wkrótce potem udał się na mecz eliminacyjny do Mistrzostw Świata w piłce nożnej dwa tysiące dwudziestego drugiego, który ochoczo skomentował na swoim Twitterze. Takie zachowanie nie spotkało się z akceptacją większości społeczeństwa. Możemy przeczytać komentarze pod tym postem takie jak: myślałem, że to mm, satyryczne konto, ale nie, to konto osoby mieniącej się prezydentem R P. Czy też to teraz możesz iść się położyć w swoim mięciutkim prezydenckim łóżeczku i kolorowo sobie śnić, podczas gdy grupa trzydzieści osób błąkających się, błagających o pomoc będzie sobie marznąć pod gołym niebem w otoczeniu lub zbirów twoich i Łukaszenki kolorowych snów. Trzeba przyznać, że zachowanie prezydenta Polski jest dosyć dziwne, żeby nie powiedzieć absurdalne. Wprowadzenie stanu wyjątkowego jest czymś niesamowicie poważnym, zwłaszcza że przy granicy wciąż znajdują się uchodźcy. To nie jest czas na rozrywkę. Faktycznie profile w social mediach naszego prezydenta przypominają kanały sportowe i rozrywkowe w tym temacie. Wróćmy teraz do tematu wprowadzenia samego stanu wyjątkowego w przygranicznych miejscowościach. Wielu ludzi nie wie, dlaczego opozycja nie zgadza się z taką decyzją rządu. Przede wszystkim nie ma uzasadnionego, merytorycznego powodu do takich radykalnych kroków. Obóz władzy cały czas powtarza farmazony takie jak bezpieczeństwo, czy też zagrożenie ze strony Rosji oraz Białorusi.
Proszę Państwa, rząd chciałby, żebyśmy całą wiedzę o rzeczywistości, o tym, co dzieje się na granicy, czerpali z przemówień ministrów, z raportów funkcjonariuszy, z tego, co przekażą nam rządowi dziennikarze. My się z tym gruntownie nie zgadzamy. Jeżeli nie było się na granicy, to nie wie się, co tam się dzieje, albo wie się tylko dzięki temu, że byli tam działacze, niezależni dziennikarze, niezależne media. Dzisiaj To już nie będzie możliwe.
Tak naprawdę jednak bardzo dużo wskazuje na to, że jest to zasłona dymna, która ma rozwiązać sprawę uchodźców, zarówno tych koczujących przy granicy, jak i innych. Można śmiało powiedzieć, że stan wyjątkowy chroni nieudolne działania rządu, ale nie obywateli i obywatelki. W dwudziestym pierwszym wieku to zamach na wolność, zamach, który może mieć odwrotne skutki. Ograniczenie informacji powoduje chaos wśród obywateli. W tym momencie mieszkańcy stu trzydziestu ośmiu miejscowości mają zakaz utrwalania obiektów, miejsc i pewnych obszarów. Co oznacza? Oznacza to, że reporterzy, dziennikarze, blogerzy, a nawet influencerzy nie mogą robić zdjęć sytuacji przygranicznych, działań policji i wojska. Pytanie, co tam się dzieje? Co tam się będzie działo? Czy to nie wzbudza żadnych podejrzeń? Lewica z członkami Fundacji Ocalenie zorganizowała pod Sejmem konferencję prasową. Parlamentarzystki i parlamentarzyści postawili pokazać twarze uchodźców koczujących przy granicy. Jeżeli nie było się na granicy, to nie wie się, jak to jest, albo wie się tylko dzięki temu, że byli tam działacze, niezależni dziennikarze. Dzisiaj to już nie będzie możliwe. Dlatego zdecydowaliśmy się pokazać Państwu twarze tych ludzi. Mówi profesor Gdula z partii Wiosna. I mam całkowitą rację. W zeszłą niedzielę udałem się na granicę polsko-białoruską. Zorganizowałem akcję Aptekarze dla uchodźców. Chciałem przekazać leki oraz suplementy wzmacniające ludziom, którzy od <clears throat> kilku tygodni śpią pod gołym niebem. Niestety, ale okazało się to niemożliwe. Będziemy dalej walczyć o to, by ci ludzie dostali potrzebne rzeczy, ale też nie chcemy pomijać Afgańczyków, którzy już znajdują się na terenie Polski. Akcja Aptekarze dla uchodźców trwa cały czas, a leki i suplementy będą przekazywane do ośrodków pomocy uchodźcom. Serdecznie również zapraszam do zapoznania się z całą tą akcją. Kolejny temat: wstrzymanie pieniędzy z Funduszu Odbudowy. Polska nie może otrzymać pieniędzy z Funduszu Odbudowy Unii Europejskiej. Miliardy złotych dla Polski zostały zablokowane przez naruszenia praworządności obozu rządzącego. Jak doskonale wiedzą polskie władze, to także kwestia dyskusji o pierwszeństwie prawa Unii Europejskiej i o możliwych konsekwencjach tej kwestii dla polskiego Krajowego Planu Odbudowy. Uzasadnił decyzję Paolo Gentiloni, komisarz do spraw gospodarki. Przypomnijmy, że Polska przedstawia Krajowy Plan Odbudowy po skutkach pandemii. Na początku maja, trzeciego sierpnia upłynął termin jego akceptacji przez Komisję Europejską. Ta jednak wciąż z Zastanawia się nad decyzją, ponieważ powiedzmy sobie szczerze, polska prawica skutecznie daje do zrozumienia Unii Europejskiej, że chce wyciągnąć od niej pieniądze, ale niekoniecznie respektować jej prawa. Zbigniew Ziobro na swoim Twitterze udostępnił wypowiedź z konferencji prasowej, w której mówił o tym, że prawo polskie, polska konstytucja jest ważniejsza od prawa Unii Europejskiej. Mieliśmy rację mówiąc, że nie ma, że nie należy się zgadzać na żądania wprowadzania mechanizmu warunkowości i rzekomego badania praworządności jako przesłanek warunkujących wypłatę środków europejskich. Tak mniej więcej brzmiała wypowiedź. To jest jednak przysłowiowe odwracania kota ogonem. Wszyscy wiedzą, że partia rządząca przejęła władzę nad wszystkim, w tym nad polskim sądownictwem. Zinterpretowała prawo po swojemu, w sądach i na ważnych stanowiskach obsadziła swoich ludzi i kiedy za obywatelkami i obywatelami naszego kraju wstawiła się Unia Europejska, stawiając warunki i nakładając kary, ci twierdzą, że jest to bezpodstawne, bezprawne. Jak jest naprawdę? Myślę, że to wiedzą wszyscy. To kolejna wojenka prawicy, która, której prawdziwymi ofiarami są oczywiście Polki i Polacy. To pieniądze mogły uratować wszelkie biznesy, które przez pandemię straciły dochody, lecz oczywiście nie tylko Krajowy Plan Odbudowy miał po prostu pomóc całej Polsce. Jako dorośli wszyscy żyjemy powrotem do szkół naszych dzieci. W zeszłym tygodniu wspomniałem o akcji Wolna Szkoła, a konkretnie o reakcji ministra edukacji Przemysława Czarnka. W tym mijającym już tygodniu pojawił się spot. Najpierw dzieci, potem kariera. Uważam, że każdy bez względu na wiek e, powinien go zobaczyć. Uwaga, to dopiero pierwsza lekcja. Czekamy z niecierpliwością na następne. We wtorek w Gdańsku w Europejskim Centrum Solidarności odbyła się konferencja z udziałem przedstawicieli różnych organizacji społecznych i kulturowych, w tym oczywiście tych związanych z edukacją. Wszyscy podpisali apel, który sprzeciwia się wprowadzaniu przez rząd zmian. Czy to przyniesie skutek? Nie wiemy. Jednak zdecydowanie lepiej jest działać, próbować, niż ulec zmianom bez walki. Zmianom, które doprowadzą do upadku polskiej edukacji. To już wszystko w dzisiejszym podsumowaniu tygodnia. Bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam do śledzenia mnie na moich kanałach w social mediach. Link do, link do nich znajdziecie poniżej. Do zobaczenia.